Jestech ze Śląska i u nos na Śląsku sie tak niy godo.
Jeżech ze Ślōnska i u nos na Ślōnsku sie tak niy godo.
Jo je ze Ślōnska i tak sie po ślōnsku niy godo.
Jestech ze Śląska i u nas na Śląsku się tak nie godo.
Jeżech ze Ślōnska i u nos sie tak niy godo.
Jadę na rowerze.
Ino jada na kole.
Jadę na rowerze, ino jada na kole.
Jadę na rowerze, ino jada na kole.
Jadę na rowerze.
Ino jada na kole.
Jadę na rowerze, ino jada na kole.
Idę do ubikacji.
Ino idę do hajźla.
Idę do ubikacji, ino ida do hajźla.
Idę do ubikacji, ino ida do haźla.
Idę do ubikacji.
Ino ida do haźla.
Idę do ubikacji, ino ida do hajźla.
I widzicie, moi kochani, każdy inaczej godo. I teraz wy w komentarzach ocencie, kto najlepiej sam wylos z tej całej gromady. I ino czekam na wasze komentarze.